Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie kart Tarota Lwy. To jest czytanie dla Was na tydzień od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego sierpnia. Kochani, pamiętajcie, że czytania są ogólne, nie będą rezonowały z wszystkimi z Was, tak więc bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie. Moi drodzy, dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, za lajki, za komentarze. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam do opisu filmu oraz do opisu kanału. Osoby, które oglądają po raz pierwszy i osoby, które oglądają bez subskrypcji, zapraszam do subskrybowania kanału oraz do włączenia dzwonka, który poinformuje Was o nowym filmie na kanale. Moi drodzy, zaczynamy od karty opiekuńczej dla lwów na nadchodzący tydzień. Jaka karta opiekuńcza dla Was, kochani? No, mamy. Mamy możliwości. Możliwości. Ok. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Mhm. No dobra. Kochani, dobrze. Co może wydarzyć się? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i w finansach oraz jaka rada dla lwów w nadchodzącym tygodniu? Co dla Was, kochani? Mhm. Co może się wydarzyć? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i w finansach? Oraz jaka rada? A moi drodzy, na spodzie czytania gwiazda. Kochani, gwiazda, czyli może wodnik, a może po prostu nadzieja, szczęście, no coś fajnego, a pod gwiazdą jest śmierć i osiem pentakli. Dwie duże arkana, gwiazda, karta wodnika, śmierć, karta skorpiona. Może coś będzie z nimi na rzeczy, jeśli nie, no to mamy, <clears throat> moi drodzy, w karcie gwiazdy, e, słuchajcie, no rozpoczęcie jakiegoś, rozpoczynanie jakiegoś nowego etapu w życiu. Być może nawiązywanie nowych kontaktów, które odmienią wasze dotychczasowe życie.
Kochani, gwiazda daje nadzieję, że wszystko się ustabilizuje, że wszystko się uda, a burzliwy okres w Waszym życiu już dobiegł końca. To jest zapowiedź najprawdopodobniej Waszego szczęścia i spełnienia najskrytszych marzeń, moi drodzy. Pamiętajcie też, że karta gwiazdy może oznaczać ciążę lub zajście w ciążę. Może oznaczać nową miłość, po prostu osobę zakochaną w Was lub kogoś w Was zakochanego, tak? Pamiętajcie również, że gwiazda zachęca Was, abyście podjęli kolejny krok i nie poprzestawali na małych rzeczach w swoim życiu. Dobrze, kochani, no, może będziecie się z czegoś wyzwalać, może będziecie coś ujawniać, albo coś zostanie Wam ujawnione. Może będziecie mieć jakieś przeczucie, przebłysk inspiracji. Kto wie, <clears throat> kochani. Gwiazda w uczuciach, w miłości, w relacji, związku również jest symbolem wewnętrznej harmonii. Jest też możliwością zajścia w ciążę znowu. Spędzenia czasu, słuchajcie, w, no, w przyjemny sposób, tak? To jest czas zaufania, harmonii mm, i miłości pełnej ciepła i zrozumienia wzajemnego. To jest też dla moich drogich singli powodzenie w miłości i spełnienie, więc korzystajcie, jeśli e, chcecie. E, oraz, e, słuchajcie, to mogą być też dobre inwestycje finansowe, dobre pomysły na to, aby zarobić pieniądze, aby osiągnąć sukcesy w pracy twórczej, też w działalności artystycznej, jeżeli ktoś akurat ma e, taką pracę, e, takie hobby czy takie zainteresowania. Mm, dobrze, no to zobaczmy wobec tego, co może wydarzyć się w nadchodzącym tygodniu dla lwów. Może wydarzyć się trójka buław. Trzy buławy, moi kochani. <clears throat> No to jest znowu karta szansy na sukces w działaniach. To może być też nabywanie nowych umiejętności, albo będziecie te własne umiejętności już nabyte prezentować. Będziecie mogli się nimi wykazać. <clears throat> Wiecie, nie wiem, czy te umiejętności będą dotyczyły relacji, związków, czy będą dotyczyły pracy, obszaru zawodowego, bo to są buławy, to jest ogień, to jest działanie, więc to może pokazać się w różnych aspektach, tak? Na różnych płaszczyznach. W czym to będziecie prezentować swoje umiejętności, moi drodzy. W każdym razie no, karta trzech buław zapowiada Wam zarówno zmiany, jak i silną potrzebę działania na różnych płaszczyznach, właśnie na różnych. Może na wszystkich, <laughs> może dla każdego będzie inaczej.
Słuchajcie, trójka buław to znowu jest symbol tego, sygnał, że rozpoczynacie zupełny, zupełnie nowy etap w swoim życiu. Popatrzcie, gwiazda też mówi o nowym etapie, rozpoczęciu nowego etapu i buławy również, kochani. Te, ta trójka buław w wydarzeniach. <clears throat> Dla y, uczuć, relacji i dla związków, y, dla przyszłości to jest dalszy ciąg budowania relacji w związku, tak? Um, Karta trójki buław wtedy wskazuje na potrzebę zaangażowania się. Dla singli to może być dobry omen do tego, aby zacząć się z kimś spotykać. Może to jest ten czas właśnie w przyszłym tygodniu, a w gwieździe może się wiele wydarzyć i wiele udać. <clears throat> Może to być jakieś szczęście, jakieś spełnienie. W każdym razie trójeczka buław dla obszaru zawodowego oznaczałaby okres wytężonej pracy, ale przy odpowiednim wykorzystaniu tego czasu możecie liczyć na znaczne korzyści, kochani, i na sukcesy finansowe, nawet na awans. Także ta karta wskazuje na planowanie, działanie, wcielanie różnego typu pomysłów w życie. Czasem to jest też tworzenie firmy od podstaw, budowa domu na przykład, czy też ogólnie rozwój Waszej kariery zawodowej lub rozwój osobisty. Słuchajcie, no to jest szansa, tak? Oczekujecie efektów z wcześniejszych działań. Hmm. Najwyraźniej tutaj już pewne rzeczy, które rozpoczęliście, pewne działania, które podjęliście, już zostały zrealizowane, jakby nadaliście bieg swoim sprawom, których nie da się przyspieszyć i w tej chwili czekacie na zysk z zainwestowanej energii, czy to w relacje, czy to w osoby, czy to w pracę, czy to w obszar, w firmę, czy w obszar zawodowy. To już nadaliście jakby kształt swoim pragnieniom, uczyniliście ten pierwszy krok ku zmianom i czekacie na rezultat z tych działań, aby móc zaczynać planować kolejne posunięcia. Moi drodzy, no w karcie trójcy, trójki buław też możecie mieć wrażenie już, że em, dokonaliście właściwych dla siebie wyborów i oczekujecie na te rezultaty zainwestowanej energii. E, Co wobec tego w miłości dla lwów? W miłości dla Was jest król buław. Ogniście. Jest ogniście lwy, jest działanie, jest ogień, ale król to już jest taka dojrzała energia. Może jakieś osoby po czterdziestym piątym roku życia, może w tych okolicach. Słuchajcie, no król buław pokazuje takie szczere zaangażowanie, taką wielkoduszność, ciepło.
To jest też, kochani, dobra przepowiednia, no właśnie, dla miłości, tak, ogólnie. I wskazuje na to, że w miłości warto jest podjąć ryzyko. No to dotyczyłoby to zarówno singli, jak i osób w relacjach, bo mamy w tle gwiazdę, więc pamiętajcie, że, że no w gwieździe musi się udać. Moi drodzy, właśnie dla singli to są zmiany, nowe znajomości. Kochani, to są takie cechy, które będą przyciągać płeć przeciwną. Albo Wy będziecie mieć takie cechy w przyszłym tygodniu, że będziecie przyciągać, albo ktoś o takich cechach zwróci na siebie Waszą uwagę. No, król buław to raczej osoba, moi drodzy, taka szybka. To może być człowiek uparty, potrafiący samodzielnie inspirować się do działania, odważny. To może być przedsiębiorca, to może być szef, tak, to może być szef. Mhm. Osoba energiczna, ambitna, tak, zawdzięczająca sobie wyłącznie wszystko, tak, znaczy sobie, wyłącznie sobie wszystko, co osiągnęła. E, ogólnie, mm, co jeszcze? No, karta fizyczności, sprawności, działania, więc tutaj no, jakieś działanie będzie. A mm, czy to Wy będziecie działać jak król buław, czy, czy takiego króla buław spotkacie? No to się, moi drodzy, okaże. To taka osoba, która chce zmienić istniejący porządek, stworzyć go na nowo, według własnych zasad. Lubi kontrolować swoje otoczenie i osoby, dzięki czemu jest w stanie realizować własne ideały. Słuchajcie, no może yy, trzeba na taką osobę zwrócić uwagę, albo może taką osobą należy się stać w przyszłym tygodniu, aby przyciągać tą płeć przeciwną. <clears throat> Kochani, co wobec tego w pracy i w finansach? W pracy i w finansach jest cesarzowa. Jest cesarzowa. No to macie trochę tych dużych arkan. <laughs> Drugą macie dużą arkanę. Gwiazdę, tam pod spodem jest transformacja, śmierć i tutaj jest cesarzowa. E, kochani, cesarzowa, no to jest znowu obfitość, kochani, to jest znowu dobrobyt. Jest możliwy w, pra- w pracy oczywiście w ogóle poprawa finansów, sukces w pracy, podwyżka, awans, jakaś nagroda, satysfakcja z wykonywanej też pracy i umiejętne kierowanie innymi ludźmi. E, mogą się pojawić korzystne inwestycje i ogólny dostatek. Kochani, w ogóle to też pamiętajcie o tym, że jest to znowu karta ciąży i obfitości. Macie drugą kartę ciąży przy tej gwieździe. Jeżeli ktoś chce się starać o dziecko, no to w przyszłym tygodniu może coś zmajstrować. Jeśli ktoś nie chce, no to musi uważać, bo możemy mieć tą ciążę w obszarze y, jakichś relacji zawodowych. No chyba że macie w pracy jakąś kobietę w ciąży i wiecie, że jest w ciąży i ona się w tym tygodniu w pracy mocniej się zaznaczy. Natomiast no, w gwieździe gwiazda też mówi o <clears throat> ciąży i o narodzinach dziecka, no chyba że oczekujecie i narodziny będą w najbliższym tygodniu. Ale zajście w ciążę tutaj, kochani, jest możliwe, więc jeśli chcecie no to chcecie, a jeśli nie chcecie, to uważajcie. Moi drodzy, mm, ogólnie karta płodności, karta narodzin, obfitości materialnej, dobrobytu, miłości, świadomości swojego piękna, tak? Może w pracy będziecie takim pięknym emanować. Eee, kochani, co wobec tego w radzie dla lwów? Radą jest papież, arcykapłan. Ok. A w radzie arcykapłan, no to już trzecia duża arkana, moi drodzy. E, to sporo, sporo tych e, energii. E, więc pamiętajcie, e, moi drodzy, że arcykapłan radzi Wam przede wszystkim, aby stosować w praktyce swoje przekonania. To jest karta byka, męski odpowiednik kapłanki, arcykapłanki. Więc tutaj jest w radzie wykorzystanie tej wiedzy, którą posiadacie, tak? Waszego autorytetu moralnego, waszych wartości moralnych, gdyż one są najwyraźniej na takim poziomie, że no, karta wskazuje Wam na to, abyście korzystali w przyszłym tygodniu z niej, z tych swoich własnych przekonań. Moi kochani, pamiętajcie, że świat stworzony jest według systemu, reguł, nakazów, zakazów, całej tej moralności, tak? I tak naprawdę to właśnie kapłan swoją postawą daje świadectwo temu, czego naucza, tak? I Wy być może, może będziecie w pracy, w obszarze zawodowym takim autorytetem i po prostu macie postępować według swoich przekonań i je praktykować. Albo po prostu, słuchajcie, no, taka silna wasza cecha charyzmatyczna będzie potrzebna i jest radą, aby takim być, tak? Taką być osobą uczciwą też, tak? Żeby okazywać, pokazywać tą mądrość, tą wiarę, te reguły, tak? Te zasady. No bardzo ładnie. Moi drodzy, w tle, mając gwiazdę i już którą omówiliśmy, pod spodem jeszcze tą kartę śmierci, transformacji, no to mogą iść jakieś naprawdę duże zmiany, bo gwiazda to zmiany, trzy buławy to zmiany i jeszcze mamy pod spodem takie nieodwracalne, wiecie, zmiany takie już, które w Was nastąpią lub w przyszłym tygodniu no, będzie to coś większego, co pozostanie z Wami na dłużej. Karta możliwości, o której, która mówi o uwolnieniu się od przeszłości, że kiedy pozwolicie odejść z przeszłości, zrobicie miejsce temu, co nadejdzie. No i widzicie, chce sobie tutaj nadejść ta gwiazda do Was. E, więc no może warto tą gwiazdę przyjąć, kochani. Jak Wy uważacie? Życzę Wam dużo miłości, spełnienia, radości, samych pozytywnych energii. E, buziaczki, kochani, i do następnego razu. Pa, pa!